Jak to jaki rozdzielacz? Oczywiście, że czarny. Plastikowy. Poliamidowy. Czyli jak zbudować rozdzielacz do ogrzewania podłogowego. Jeżeli jesteście miłośnikami Lego, to ten rozdzielacz jest specjalnie dla Was. To jest lepsze niż składanie krzesła z Ikei. Krystian, a potrafisz przedłużyć rozdzielacz? Potrafię. Jakżech się ciulnął, to teraz muszę to zrobić do porządku. Czyli z dziewiątki robimy jedenastoobwodowy rozdzielacz. No i co? Kilka ruchów i belka powrotna oraz zasilająca przedłużona. Wkręcamy z powrotem gwinty na obydwie belki, tak żeby można było do tego przykręcić taki moduł, gdzie mamy wbudowany zawór odcinający oraz gniazdo na termometr. I tutaj na chwilkę się zatrzymam, bo często dostaję pytanie, a dlaczego nie dajesz odpowietrznika? No, z dwóch powodów. Pierwszy jest prozaiczny, bo po prostu producent zrezygnował z tego elementu, gdzie można wkręcić odpowietrznik. A z drugiej strony, jak się tak głębiej zastanowić, to po jakiego grzyba ten odpowietrznik? Wiecie, jak to z tymi odpowietrznikami bywa. One przydają się tak naprawdę tylko przy uruchomieniu, a potem są zbędne, bo jeżeli ktoś mówi, że odpowietrznik ma być odkręcony i podłogóweczka sama się odpowietrzy, no to chyba minął się z powołaniem. To znaczy powołanie ma, ale do jakiejś innej profesji. Do przygotowanych wcześniej szyn w szafce przykręciłem uchwyty i do nich wkładam belkę powrotną i zasilającą. A na jakiej wysokości? No tutaj determinuje nas wysokość szafki, a że mamy jeszcze na górze miejsce na listwę elektryczną, więc musi się tam tylko zmieścić siłownik. Jak jesteśmy już pewni wysokości i nie ma żadnych poprawek, możemy skręcać na gotowo. Termometry osadzam od razu, żeby nie zawieruszyły się gdzieś na budowie. I może wyglądają niepozornie, ale uwierzcie mi, robią robotę. Kontrola temperatury zasilania i powrotu przy rozdzielaczu to jest podstawowa informacja przy serwisowaniu instalacji, a szczególnie jeżeli coś nie działa prawidłowo. Bez tego zostaje nam metoda Namacajewa. Krystian, to co? Teraz już rozwijamy tego węża? A to zostawimy na kolejny odcinek telenoweli.